dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące czternastego roku, w przeddzień odpustu parafii świętej Faustyny w Łodzi, a zarazem w wigilię uroczystości kanonizacyjnej błogosławionego Jana Pawła drugiego w Rzymie, odbył się doroczny dziewiąty z kolei festyn Miłosierdzia Bożego szlakiem świętej Faustyny. Nawiązuje on do wydarzenia historycznego, kiedy to młoda Helena Kowalska, późniejsza święta Faustyna, podczas zabawy ludowej w parku Wenecja usłyszała głos Chrystusa i natychmiast poszła do katedry, by tam się modlić. Zgodnie z tym scenariuszem, nie bacząc na padający tego dnia rzęsisty deszcz, organizatorzy przygotowywali scenę dla występujących zespołów. Pracujących nie odstępował proboszcz świętofaustynowej wspólnoty, ksiądz prałat Wiesław Potakowski. Tymczasem jakby niezauważenie dla innych jedna z pań ustawiała kwiaty w pobliżu drzewa, gdzie nastąpiło pamiętne dla siostry Faustyny objawienie, o czym informację można było przeczytać na tablicy. Z pewnym niedowierzaniem, ale i podziwem spoglądano na coraz liczniejszą grupę widzów, dla których deszcz nie stanowił problemu, aby wziąć udział w festynie. Punktualnie w południe przywitał gości ksiądz prałat Wiesław Potakowski.
Chodźcie, kochani. Nie boimy się deszczu. Pamiętacie, był jeden festyn, który był jeszcze gorzej, bo jeszcze było bardziej zimno. Bardzo serdecznie Was witam. E, witam oczywiście zespół Dival z Gdańska, Bogusia i księdza Zygmunta, którzy przyjechali do nas z nadmorza do Łodzi. Jakoś ta Łódź bez morza nie może żyć, a i morze bez Łodzi. Była myśl, żeby festyn przenieść z powrotem do, tak jak w ubiegłym roku, ze względu na zimę w kwietniu, żeby przenieść do kościoła, ale Jurek, profesor Woźniak mówił zawsze, jeśli coś jest zaplanowane, to trzeba to zrobić. Jesteśmy tu. Witam tych, którzy mają wiarę i wierzą, że jak będziemy ruszali z pielgrzymką, z procesją, to już deszczu nie będzie, już ustaje. Za chwilę zaczniemy gorąco śpiewać wszyscy i na pewno pogoda się poprawi i będziemy szli już suchą nogą do e, archikatedry. E, Wszystkich Was, kochani, witam. To już dziewiąty nasz festyn, za rok dziesiąty. I za wszystko chcemy Panu Bogu dziękować. Tyle dobrego zawdzięczam Tobie, Panie. To stara pieśń, którą Diwale od dawna śpiewają. I myślę, że mm, mogę poprosić, żebyśmy od tej pieśni zaczęli.
Za każdy dzień, za nocy mrok, za radość mą, szczęśliwy rok, nawet za chmurne, deszczowe dni, za wszystko, Panie, dziękuję Ci. Kolejno wykonywane utwory podtrzymywały znakomity nastrój wśród widzów, dla których czasze parasolek były jak słynny dach w Operze Leśnej w Sopocie.
Jeśli ci się spodobała, to zaśpiewaj razem z nami. Plastikowa biedronko, ho, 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 ty moja kochana, zostań moją żonką, błagam cię na kolana.
Patrząc na was, mając tak wielkiego przyjaciela jak ksiądz prałat Wiesław Potakowski, trzeba powiedzieć, że warto żyć. Uwierz mi, warto żyć. Życie to jest przecież święta sprawa. Póki trwa, póki trwa, póki jeszcze miłość możesz dawać.
Kochani moi, trochę cierpliwości, maleńka zmiana, kujon i potem modlitwa i ruszamy drogą świętej Faustyny razem z Faustyną, która jest z nami, dalej do kościoła świętej Faustyny.
Dziś o Łodzi śpiewa, znają każdy z nas. Serce się raduje, nie mamy czas. Nie ma Antka z bału, Czarnej Hani też. Przeszli do legendy, wielu ludzi wie. Nie sprzedają pączków, na podwórzach już chodził kataryniarz, wiesz, ostrzył nóż. Nie grają kapele, kapli chwalą czar. W Łodzi się zmieniło, ile to już lat.
Jest zakątek na tej ziemi, gdzie Wracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić się, byś matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.
Bardzo proszę, by teraz siostry poprowadziły modlitwę, zakończyły nowennę i koronkę. Włączmy się, a potem wsłuchamy się w słowa Chrystusa zapisane w dzienniczku świętej Faustyny i wyruszymy do kościoła świętej Faustyny.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy,
Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Kiedy się wszyscy najlepiej bawili, dusza moja doznawała wewnętrznych udręczeń. W chwili, kiedy zaczęłam tańczyć, nagle ujrzałam Jezusa obok. Jezusa umęczonego, obnażonego z szat, okrytego całego ranami, który mi powiedział te słowa.
Dokąd cię cierpiał będę, dokąd mnie zwodzić będziesz?
W tej chwili umilkła wdzięczna muzyka. Znikło sprzed oczu moich towarzystwo, w którym się znajdowałam. Pozostał Jezus i ja. Usiadłam obok swej drogiej siostry, pozorując to, co zaszło w duszy mojej bólem głowy. Po chwili opuściłam potajemnie towarzystwo i siostrę. Udałam się do katedry świętego Stanisława Kostki.
Idę w drogę i biorę Pana krzyż.
Idę w drogę ze Zbawcą dźwigać krzyż. Na nim Jezus życie swoje dał. Na nim Jezus świętą przelał krew, abym żył, abym żył.
Chciałbym serdecznie pozdrowić wszystkich tu zgromadzonych od księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego, metropolity łódzkiego, i podziękować za to trwanie, mimo tej dzisiejszej aury deszczowej, przy tej prawdzie i przy Chrystusie zmartwychwstałym, aby, tak jak to czyniła święta Faustyna, Jan Paweł drugi, być świadkiem tej wielkiej prawdy Bożego Miłosierdzia. Po raz kolejny mogliśmy sobie przypomnieć to wydarzenie, które się dokonało, gdy właśnie tutaj w Łodzi Faustyna, można by powiedzieć, odczytywała swoje przyszłe powołanie. To tutaj usłyszała podczas potańcówki te słowa Chrystusa: dokąd nie będziesz zwodzić. Ujrzała Pana w cierniowej koronie. I właśnie potem, modląc się w łódzkiej katedrze, rozpoczęła to dzieło apostolstwa Bożego Miłosierdzia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Alleluja, alleluja.
Serdecznie dziękuję i tym, którzy pomagali w organizowaniu festynu. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Będzie można po rozdaniu chlebków ucałować jeszcze relikwie świętej Faustyny.
Choć dziś wokół nas wiele krzywd i zła, ale grzeszny świat wciąż ratunek ma.
Jezu, ufam Tobie, hasło kornych serc. Jezu, ufam Tobie, miłosierdzie miej. Jezu, ufam Tobie, wiary przymnóż nam.
Jezu, ufam Tobie, przyjm u niebios bram.